Taki wesoły bałaganik tutaj, przepraszam was za ogólny nieład, ale taka mini budowa jest i ten. Ale posprzątam, będzie ładnie. <laughs> Poradzimy sobie. Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Zapraszam was dziś na turbo wiralowego burgera. Nazywa się on Grizzly Burger. To znaczy nie jest jeszcze wiralowy, bo sam go wymyśliłem, ale mam nadzieję, że wiralem się stanie, bo jest naprawdę petarda, nietuzinkowe połączenie smaków, co zresztą sami zobaczycie, a więc zapraszam do stołu. Od mięsiwa zacznijmy. Tutaj pysznią się burgery z Angusa, może być jakakolwiek inna dobrej jakości mięsna wołowina, najlepsza w proporcji osiemdziesiąt na dwadzieścia. Dalej bekon, pierwszy z nieoczywistych składników łosoś wędzony, drugi z nieoczywistych składników jagody, borówka amerykańska. Tutaj sos, w skład którego wchodzi śmietana kwaśna gęsta, majonez, proporcje forty forty, nieco ostrego sosu i musztarda typu francuskiego. Z przypraw jak najbardziej polecam T X-a. T X, czyli Texas, do kupienia jest na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś nie macie T X-a na podorędziu, to żaden problem. Przyprawy zastępcze będą znajdowały się w opisie. W opisie również będą znajdowały się dokładne proporcje sosu Grizzly do Grizzly Burgera. I właśnie od sosu Grizzly zaczynamy. Do tych składników dodaję sos Worcester, jagody i dobrze wszystko mieszam, ale robię to widelcem, aby te jagody rozciapciać. Puszczą one soczek, kolor i zrobią się takie fluffy w sosie. Mua, o to chodzi. Rozmiękczone w sensie fluffy. Bardzo przesympatycznie, delikatnie fioletowy kolorek się puścił i o to tutaj chodzi. Nie należy tego blendować, brz, robić z tego szejka jagodowego, nic z tych rzeczy. Te borówki mają wyglądać tak, jakby zostały przeżute przez niedźwiedzia. Mają stanowić one akompaniament do pozostałych smaków, e, tego sosu. Sos do lodówki i w tym czasie rozpalamy Blackstone'a. No i cyk, jestem już przy stanowisku do grillowania. Ten grill to jest bardzo specyficzny rodzaj grilla, nazywa się on Flat Top Griddle i jest szalenie popularny w Stanach Zjednoczonych, szczególnie na południu. Nie mając Flat Top Griddle, a w ogóle nakręciłem o nim film, wrzucę wam link w opisie. Nie mając czegoś takiego, posiłkujcie się zwykłymi grillami, po prostu też wszystko wyjdzie przepyszne. No i zaczynamy grillowanie, teraz wszystko będzie się działo bardzo szybko, fajery odpalone na full, czy to w gazowcach, czy w węglowcach. Pracujmy... Soczysta wymowa, przepraszam, jak, jak się trzyma burgery z Angusa, to już soczysta wymowa. Będziecie pracowali na jakimkolwiek sprzęcie, to silna fajera być musi w przypadku Grizzly Burger. Zaczynamy.
Bekon w miodzie lśni się znamienicie w słoneczku, burgery zgrillowane, serek roztopiony, a bułeczki fig zarumienione. Zapraszam więc do stołu, składajmy tego potwora. Jeden burger został już skradziony, bo mamy tu prawdziwie drapieżne połączenie smaków. Jest bekon zgrillowany z miodem na słodziutko, dobrze doprawiona wołowina z ciągnącym się serem, pierna rukola tutaj się do nas na zielono uśmiecha, plaster wędzonego łososia, nietuzinkowy składnik, ale jakże on tutaj pasuje. I sos, sos lekko fioletowy, gdzieniegdzie musztardowo, pikantno, owocowo-borówkowy. Plaster ogóreczka kiszonego, cyk, który swoją kwaśnością podbije nam smaczek i proszę bardzo. Niebezpiecznie smaczny Grizzly Burger. Ua, coś niesamowitego.